Ale się wyspałem. To nic się takiego się nie wydarzyło.
No.
Co tam się pali?
Gdzie?
Ktoś tam za drzewem był. Ktoś tam się palił. Co to jest? Ktoś tam... To było dziwne. To jest dziwne. Ktoś jakiś szkielet tam się palił z łukiem.
No.
What the fuck?
To chyba ktoś tu umarł. I ten.
Ja już się trochę cykam.
Dobra. Idziemy stąd.
Co to? Jo pierdziele, co to za pająk jakiś duży? To jakieś mutanty to są?
Idziemy stąd dalej. Łóżka, obojętnie które łóżka, kogo.
Nie, czekaj.
I stąd. Mieczy.
Bo mamy mieczek, możemy się walczyć. Ale z duchami nie będzie w ogóle walczyć.
Dobra.
O nie! No nie, znowu ten ogórek.
Serio?
A! Ło! Ała, gdzie?
Żyjesz?
Czekaj. O, ło. Nie uciekaj, halo! Nie zostawiaj mnie!
No to... Jezu!
Nie zostawiaj mnie, halo!
Idziemy poszukać czego. O nie, pali się człowiek.
Co to mi się pali?
Jest zombie, zombie jest człowiek. Człowiek zombie.
O kurde!
Au, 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 au.
Sorry. Odkryłem jakieś zgniłe mięso.
Byle, może tego nie.
Fuj. No, bo to jest trucizna przecież. Się topi, on się topi, nie mogę go zabić.
Ja idę sprawdzić.
Maś.
Myślałam, że to wioska. Znaczy ja to przeskoczę. Jest. Chodź. Chodź, Damian.
Gdzie my idziemy w ogóle?
Nie wiem.
Ja nie uciekam stąd. Musimy tutaj zostać.
W tym budynku nawiedzonym.
Może nie nawiedzamy aż tak. Zebrę sobie, pozbieram sobie drewno, zaraz zginiesz.
Au. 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 Biegać. Biegać.
Musimy zrobić narzędzia i może tam jakiś dom, jakiś tam ten pokój wyjmiemy tam. A bądźmy na tym dachu i tam coś tam zbudujemy trochę. Chyba że chcesz jakiś pokój i tam wziąć jakiś tam ten pokój.
O, au. Pokój.
Okej.
O Jezu, mam tylko...
To ten najwyższy tam. Czekaj.
Tak. Bo może się...
Najwyższym piętrze.
Pamiętasz, Damian, nasz tamten dom? Tsunami było.
Tak. Ta wioska jest tam blisko nadal. Ciekawe, co teraz z nią. Czy tam jest nadal tsunami, czy tam już wyczyszczono? A tam gdzieś tam, o tam gdzieś tam jest, o tam.
Pewnie już nikt tam nie mieszka.
O, udało mi się parkour zrobić. O, tutaj się zasiedlimy, osiedlimy. Mam crafting. Crafting table.
No. Ja już łóżeczko postawię.
Żeby sobie skraftować.
Damian, może postawisz tu zamiast tych światełek?
Nie mam pochodni.
Może te czaszki wyjmę i ten.
Weź się gdzieś tam wywal. Kilof, siekiera.
Damian?
Ho, ho, ho. Co to jest? Jeśli nic tutaj nie zrobicie złego, nie będę was nawiedzał.
A jak czaszki wyjmę i dam je do innego pokoju?
Dobrze, dobrze. To nie będę was nawiedzał.
Dobra, a jak je wyrzucę?
To też nie będę was nawiedzał.
Dobra, ale je położę w pokoju, żebyś miał pamiątkę.
Dobrze.
Krew też zmyję i dam do innego pokoju. Dobra, zmyłem.
Masz tutaj kilofik.
Idę, idę. Thank you.
Rzuciłem ci. Jeszcze ja mam siekierę, tylko idę ci po drewno.
Łóżko postaw. To ja zrobię punkt odradzania. Okna, okna. Robek, a to ty, bo...
To ja piję miód.
Au, ała.
Co ci się stało?
Czekaj, czekaj, idę po skrzynkę.
No debil.
Wiem, że ten, ale pójdę po nią.
Ała. Też jest. Sobie znowu wyciąć drewno. Nie, trzeba, nie musimy sobie, bo już mamy mieczyk.
A próch będzie nam potrzebny?
A nie, po co nam? Nie no, wyrzuć sobie go jak chcesz, albo sobie go zostaw. Nie wiem, co tam co chcesz.
Duchu.
Tak.
To jak podpalimy to co?
Co podpalicie?
No to jak podpalimy.
Ale co? To będę was nawiedzał, zabiję was.
No dobra, a będziemy mogli tu mieszkać?
Na razie tak. Na ileś dni. Na 2 dni. Potem wypad.
Czemu?
No bo tak, bo ja chcę tutaj być sam. No dobrze, panie duchu.
No to wy zrób swój pokój, a my nie będziemy głośno, bo i tak nie jesteśmy głośno. Panie duchu,
Tak.
słyszał pan?
Co?
No co mówiłem, nie będziemy głośno.
Dobrze.
A na którym? A to będziemy mogli tu żyć, czy tylko też na parę dni?
Na 2 dni, potem wypad. Masz jeszcze siekierkę tutaj, okej?
No idę.
Czekaj. Wpadła ci siekierka tam, o, rzuciłem ci. Idź tam po nią.
No idę. Na którym piętrze pan mieszka?
Ja se tam wędruję, na dachu jestem.
No to przepraszamy, że tam spaliśmy.
A nic nie szkodzi. Ej, miły to nawet ten duch.
Czas na 2 dni, to 2 dni chyba przeżyjemy.
Tak, tak.
Skrzyneczka jest. O ja.
Jak to
To już jest trzeci dzień. Nie, drugi dzień.
trzeci dzień. No tak.
Au, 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 au.
No chyba. Nie wiem.
Drugi dzień. Czekaj, może na wypadek po coś pójdę. Ja idę coś upolować. Świneczki. Chodź tu.
Ja. Ciężkie życie.
To się tam cykam wchodzi do piwnicy.
Kto?
Dobra, nie ma.
A ty.
Kurde, jest. Dobra, jeszcze mam tam jakieś jedzonko, wezmę sobie z bewsztyki.
Panie duchu, a to się tutaj stało, że to jest opuszczone? Panie duchu?
Nie mogę, może gdzieś się poszedł, albo się sobie drzemie sobie tam gdzieś. Ale nie przeszkadzajmy tam.
On mówi... No, mówię mu, że będziemy cicho.
Ale trochę dziwny ten hotel jakiś.
No, drzwi nie ma. Panie duchu? A, chyba kontent nie ma na razie. Chyba ja tu nie chcę mieszkać. Może gdzieś pójdziemy albo zbudujemy domek. Bo ja nie będę chciał mieszkać. Nawet nie widzę tego ducha, bo duchy są niewidzialne przecież.
To przecież wiadomo, jak można zobaczyć ducha?
No.
Nie da się nawet. A tu w ogóle mi to jakiś trochę dziwny jakiś ten... Nie wiem, kto to ma no, ten kwiatek. Nie wiem, co to jest w ogóle.
No. Może ten kogoś... Ten, może ktoś tu umarł albo coś.
Może jakieś dziecko tutaj umarło. Albo namalowało tutaj tym.
Gdzie? Ten ja chyba się stąd wyprowadzam, ja nie będę tu.
Ej, co się tam z tą świnią? Było tej teleportacja się, no i gdzieś zniknęła.
Ja chyba nie chcę tu mieszkać. Może pójdziemy stąd. Damian.
No nie wiem, duchu, tok, ile mam jeszcze czasu? 10 minut możecie tu jeszcze być i potem wyjazd.
No dobra, ja nie chcę 2 dni. Ja już chyba pójdę, panie duchu. Nie będziemy panu przeszkadzać.
No okej. A tutaj nawet nie spaliśmy.
No.
No mam dostęp.
Ja nie biorę craftingu skrzynki.
Czemu?
No dobra, to ja biorę crafting. Albo skrzynkę.
Weź skrzynkę, ja wziąłem już crafting. <clears throat>
Dziękuję.
Dobra, jeszcze sobie popatrzę tam na schodach tam.
Au. Panie duchu.
Popo. Ach, fajnie tutaj tak. Ach.
Świnka, tę krowę zabije. A nie, nie wypadła skórka.
<laughs>
10 minut później. Damian, już minęło.
Co? Dobra, wypadł. Okej.